Cześć! Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, czym są olejki eteryczne. Otóż są to wyciągi roślinne, które pozyskiwane są za pomocą metody tłoczenia na zimno, tak jest w przypadku cytrusów, albo pod wpływem ciśnienia. I wtedy tak naprawdę wyciskamy całą kwintesencję roślin. Esencję, która sprawia, że rośliny bronią się przed zewnętrznymi czynnikami środowiska, ale też wabią owady i sprawiają, że ten świat jest piękniejszy. I właśnie z tych właściwości zamkniętych w takich małych buteleczkach możemy korzystać dzięki Matce Naturze. Pomimo tego, że one nazywają się olejkami eterycznymi, to nie są to substancje tłuste, ale za to rozpuszczają się w tłuszczach. Jest to substancja ciekła i substancja lotna, dlatego zawsze wasze olejki musimy przechowywać szczelnie w szklanych buteleczkach i tylko tak możemy zabezpieczyć sobie stuprocentowo ich właściwości. Olejki eteryczne klasy terapeutycznej, czyli olejki najwyższej jakości, to wspaniałe wsparcie, skuteczne i bezpieczne dla naszego organizmu, dla naszego zdrowia, dla budowania odporności, ale też wsparcia emocji, naszego samopoczucia, naszej urody i bezpieczeństwa naszego domu. Olejki to dla mnie taka magia trochę. Niby je widać, a tak naprawdę to bardziej czuć. Docierają do naszego organizmu, pobudzają do działania i wykonują niesamowitą pracę. Nie wiem, czy wiecie, że jedna kropla olejku potrafi poprzez nasz nerw węchowy dotrzeć do mózgu i zadziałać już w ciągu 22 sekund. Jeżeli chodzi o dotarcie do innych części naszego organizmu, do naszych komórek, to też zaledwie kilka minut, więc działają dużo szybciej niż farmakologia. W takiej małej buteleczce mamy 250 kropel. W takich 15 ml mamy 8 kg cytryny, a w takiej lawendzie aż 8 kg kwiatów. Tak właśnie wyglądają mocno skoncentrowane olejki marki doTERRA, na których ja pracuję. Jeżeli chcecie poznać ich moc, zapraszam.